Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam zademonstrować jeden z moich funkcji, którą posiadam w mojej przeglądarce Chroma. Specjalnie dlatego założyłem nową listę, gdzie będą wszystkie takie instruktaże i tak dalej. Tutaj w rogu ekranu mam taką ikonkę, która no, odpowiada za RSS Feed Reader, tak to się nazywa. Jest to taka mała aplikacja, która pozwala na przeglądanie różnego rodzaju newsów, wiadomości i tak dalej w bardzo przyjazny sposób. Żeby to zainstalować, należy przejść do Extensions, czyli wtyczki, czy coś w tym stylu, nie wiem, jak to będzie w polskiej wersji, a następnie przejść do Get More Extensions, czyli przejść do tego tak zwanego butiku Chroma, czy tam Google Chrome Shop, czy jakoś tam Web Store to się nazywa. A, Web Store, ok. No i tutaj w tym oknie dialogowym wpisujemy coś takiego jak RSS i tam w liście propozycji powinno pojawić się Feed Reader. Yes, coś takiego. Oczywiście jest ich dużo rodzajów, ale nas interesuje właśnie ten tutaj na dole, który się nazywa RSS Feed Reader. No i Get Simple Overview of Atom and RSS. No to jest najważniejsze, to jest to, co nas interesuje. Należy kliknąć na to. Jest tutaj ten buton z napisem Add to Chrome. Dodajemy to do Chroma. No i to powinno nam się pojawić dosłownie w tym samym momencie w rogu ekranu. Oczywiście zawsze możemy to wyłączyć i, jakby to powiedzieć, pozbyć się tego. Teraz tak, w momencie, kiedy znajdziemy się na stronie, która oferuje właśnie tego rodzaju serwis, pojawi nam się tutaj na tej ikonce malutki plus. To oznacza, że ta aplikacja rozpoznała jeden z linków znajdujących się na tej stronie jako ważny RSS feed. Tak zwane, to się nazywają feedy. To jest akurat moja strona z YouTube'a, także to nie musi być żaden jakiś specjalny serwis. Ważne, żeby aplikacja miała zaimplementowany właśnie obsługę tego rodzaju komunikatów. Teraz tak, w momencie, kiedy mamy tego plusa, naciskamy Add Feed, czy coś w tym stylu. No i pojawia się nam tutaj ta propozycja. Należy nacisnąć Follow. Oczywiście, jeżeli tych linków będzie kilka, może nam się pokazać kilka rodzajów i należy w tym momencie wybrać ten, który nas interesuje.
To już powinno zostać dodane do listy naszych feedów. <laughs> No i teraz mamy taką tutaj listę, która nam się będzie z czasem rozszerzać w miarę dodawania nowych tematów z różnych stron internetowych i co pozwala na to, żeby po prostu w momencie, kiedy chcemy zobaczyć co nowego na stronach, które często odwiedzamy, wystarczy nacisnąć tylko na tą ikonkę i w tym momencie pojawi nam się lista tych stron z numerami nowości, czy tam powiedzmy nowych komunikatów, które pojawiły się na tej stronie. No ja tu mam na przykład dwa kanały z YouTube'a, jeden o elektronice, drugi na temat Japonii. Mam tutaj wiadomości Euronews, BBC, z tym, że ja akurat nie podążam za jakimiś takimi specjalnościami, więc dużo tego u mnie nie ma. Można również znaleźć tego rodzaju serwis na forach internetowych, na powiedzmy, nie wiem, podejrzewam, ale też serwisy aukcyjne będą coś takiego oferować. No naprawdę wachlarz możliwości jest bardzo szeroki i jakby to powiedzieć, kwestia jest tylko tego, aby no, uzyskać kontrolę nad tym, co już zostaje nam w pewien sposób uproszczone w ten sposób. Innym sposobem na znalezienie tych serwisów, które nas mogą interesować, jest właśnie kliknięcie tutaj w tym okienku Add Feed, w którym wpisujemy po prostu frazę, która nas interesuje. Wpisałem TVN24, no i w tym momencie pokazuje nam się kilka propozycji różnego rodzaju serwisów rozpoznanych przez RSS Feed Reader jako serwisy zawierające atomy albo RSS. No i oczywiście ta sama procedura, należy nacisnąć follow. Ikona zmieni się nam na following, to znaczy, że podążamy za tymi wiadomościami i to powinno nam się tu pojawić na tej liście. Nie zawsze się pojawia, ale to już jest marginalna sprawa jak dla mnie. Naprawdę nie zależało mi jeszcze na niczym aż tak bardzo.
No i mniej więcej to jest tyle. No, w każdy z tych komunikatów w tej chwili można, znaczy każdy z tych serwisów można odwiedzić bezpośrednio w RSS Feed Reader. Pojawi nam się lista tematów. No, w momencie, kiedy interesuje nas jakiś temat mniej lub więcej, po prostu należy na niego nacisnąć i otworzy nam się nowe okno w przeglądarce, z tym, że to można również w pewien sposób ustalić później, czy ma być w nowym, czy w tym samym. Otworzy nam się strona internetowa docelowa już tego serwisu. No i przeważnie bez żadnych reklam. To jest też bardzo duży plus tego wszystkiego. Także no za każdym razem wyobraźcie sobie, że podążacie za czterema, pięcioma różnego rodzaju stronami internetowymi i czekacie na jakieś tematy, które mają wyjść co powiedzmy godzina, czy co 5 godzin, czy coś w tym stylu. Wtedy musielibyście za każdym razem iść na tą stronę, a tak pojawi wam się tylko nowy komunikat, że coś jest nowego na tej stronie, że coś, co by mogło was zainteresować. No i jeżeli trzeba wyzerować licznik, wystarczy nacisnąć na tego małego ptaszka przy cyferce i to w tym momencie nam usunie wszystkie te newsy i oznaczy je jako przeczytane. To by było chyba na tyle. Jak wiadomo, więcej filmów będzie później. Miłego dnia i powodzenia. Polecam.